7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
What is you crazy mother?
Dzień dobry, tu gotowacze.
Dzień dobry, tu gotowacze.
Kochani, troszkę jesteśmy chorzy, więc dlatego się nie wydzieramy, tylko spokojnie gadamy. Gardło mamy zawalone, co nie?
Niestety.
Ale to nie tylko my.
Ja mam zatoki strasznie.
No Jezu, masakra, ja trochę temperaturę.
Tu mi ścieka.
No ale chcemy zrobić tych gotowaczy, bo żeśmy wam obiecali, więc trochę się sprężymy. A propos przeziębienia, moja mama też jest przeziębiona, więc kurują się, bo za 2 tygodnie lecą do USA, więc muszą być zdrowi do tej pory.
No.
Dobra, ale dosyć trucia o chorobach. Dajcie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję.
I zostawcie subskrypcję.
A co my dzisiaj pysznego zrobimy? Zobaczcie sami. Zrobimy dzisiaj steki z kalafiora, do tego zrobimy z ziemniakami, z cebulką i z pieczarkami, oczywiście też z serem, ale zaraz Wam pokażemy, jak to się robi. Bardzo prosto w sumie i każdy może to zrobić, co?
No.
Umiałbyś to sam? Chyba tak, ale będzie pyszne.
Umiałbym, no co?
No i zobaczcie, taka przygoda już ze śmieciami. Chciał kubełek wyciągnąć i co?
No się nie udało. <laughs>
<laughs> No dobra, zabieramy się do roboty. A ty zbieraj śmieci.
Zbieram.
Ja, kochani, nie jestem lepsza. Oczywiście chciałam poprzecinać te wszystkie zielone, żeby z niego ładnie wyciągnąć i co? Tak to jest, jak się robi coś i gotuje, jak się jest chorym, co nie? I przecięłam sobie tam, gdzie nie trzeba. Oczywiście tego kalafiora, no ale może da się uratować. Okej, musimy to wszystko wyczyścić. O tutaj widzicie, jakie cięcie zrobiłam?
No.
Sięga. Dobra, podkrajacie to wszystko i zaraz Wam pokażę, jak go pokroić. No prawie tak, jak tutaj zrobiłam, takie czyste cięcie, tak będziemy musieli to pokroić, tylko tego głąba tutaj troszkę tak wykroję, żeby on nie był taki duży. Zbieramy najpierw te ziemniaczki, zanim się weźmiemy za kalafiora, bo one też muszą się ugotować, więc najpierw zrobimy te ziemniaki. Dawid już zaczął tutaj cebulkę obierać. Ziemniaczki już się gotują, piekarnik nastawiliśmy już na 220 stopni, dół i góra, i już przygotowujemy tutaj marynatę do naszego kalafiora, ale najpierw muszę go pokroić. Tutaj muszę trafić oczywiście w to, co już ukroiłam. Wiecie co, kalafior normalnie jak się go kroi w takie paski, on się rozpada, więc musimy to zrobić delikatnie. O kurde, jeszcze bym go przekroiła tutaj, ale pewnie się rozsypie, co nie?
Rozsypie się na pewno.
To co, zostawimy go tak, tak?
No.
Dobra, więc trzeba go pokroić w takie paski. One nie mogą być aż takie wąskie, no bo się oczywiście rozwali. Będziemy się starać. O, super, zobacz, jaki ładny wyszedł. O cholera. Zobaczcie, jak się udało. No będą 4 porcje, tak jakby, no ale dla nas to starczy. A Dawid teraz kroi cebulę w piórka, tak kochanie?
No, pióropusz będę robił.
Ale <laughs> mówi, że go tak wszystkie kości bolą, biedny.
No, te co miałem połamane, a ja miałem raz, 5 razy rękę w ciągu roku złamaną. <laughs> Proszę bardzo, moja pieczarkowska.
No, Dawid już pokroił cebulkę, ja zrobię jeszcze na drobno pieczareczki. Ziemniaki już się prawie ugotowały, więc najpierw tą cebulę usmażymy. Czekaj, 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 żeby było szybciej.
O. Lekko solimy i ją najpierw lekko podsmażamy i później do tego wsypujemy oczywiście te pokrojone pieczarki, jak dam radę je wszystkie szybko pokroić. Wszystko pokrojone, cebulka się smaży, szkoda, że nie czujecie, jakie tu są zapachy. Teraz tak, główną rolę w tym kalafiorze oczywiście gra papryka wędzona, więc jej dajemy jak najwięcej. Trochę dosypiemy papryki czerwonej.
Słodki.
No słodkiej, tak.
I mielony.
Dajemy troszeczkę rozmarynu, tylko żeby był taki do zapachu, wiecie, nie za dużo. Oczywiście pieprzu. Jezu, ja przepraszam, że my tak nagrywamy po kawałku, po kawałku, ale ja muszę czasami mieszać cebulę, a Dawid trzyma kamerę. Starczy tego pieprzu? Aż mnie w nosie kręci.
No dla mnie to bez limitu może być.
Bez limitu może być?
No, taką malutką.
Soli oczywiście, o.
O.
Tyle. Do tego wlewamy oczywiście olej. Wiecie co, ja się śmieję, bo zamieszałam przed chwilą cebulę, a on odłożył tą kamerę i mówi: źle zamieszałaś tą cebulę.
Bo wiecie co? Ona robi tak. Zamiesza i tyle.
No nie, no ja mieszam całą tak jak tutaj mieszam, a on mówi, że trzeba odwracać.
<laughs> A ja biorę tą cebulę. Ja biorę, przekładam na drugą stronę i wtedy jest lepiej.
Och, Boże święty. Przekładać jeszcze cebulę w plastrach. Dobra, jak już to ładnie wymieszacie, tak żeby tego oleju trochę było, żeby to się troszkę w ten kalafior wsiąknęło, dodajecie oczywiście troszkę miodu, wtedy to daje taki mega smak naprawdę. O, starczy.
Taką jedną łyżeczkę po prostu. I później to tak mieszać.
Czekaj, muszę tą cebulę wymieszać. Zobaczcie, tu już prawie jest gotowe, kochani. Cebulka już pięknie wygląda, więc jak ona jest tak troszeczkę tylko podsmażona, wiecie, żeby miała kolorek, zaraz dodajemy do niej pieczarki. W tych miejscach, gdzie tutaj jest takie, wiecie, bo wszędzie dojdzie ten sosik tutaj, co zrobiliśmy, ale w tych innych miejscach to trzeba troszkę nakłuć, żeby to ładnie,
Jak mięso po prostu.
no tak trochę, żeby po prostu ta mikstura też weszła tam do środka, tylko musicie to robić delikatnie, nie że przebijecie to na wylot i wiecie, będzie taki później, o, takie coś jak tutaj, nie? My tak skaczemy jednego do drugiego, bo wiecie co, cebulka już jest gotowa, więc musimy...
A my dajemy do tego jeszcze pół kilo pieczarek.
Bo one po prostu się skurczą, one będą takie malutkie te pieczarki. O, zaraz to przykryjemy, żeby to się poddusiło. Na pieczarki dajemy trochę soli, żeby to miało jakiś tam smak i oczywiście pieprz. Przykrywamy to i dusimy chwileczkę. Bierzemy tą naszą miksturę i polewamy naprawdę dobrze tutaj ten nasz kalafiorek, żeby on wsiąknął ładnie we wszystkie te nasze otworki. Znaczy nie nasze, tylko <laughs> Jezu, co ja gadam już. Kurde, jak ja głupoty pletę już jak ty. Człowiek jak chory to jakiś taki, nie wiem, nie umie się wysłowić. Może to dużo temperatury ma, co?
Może tak.
Bo ty też już takie głupoty gadasz.
Ja nie.
No jak nie?
Dzisiaj to, wiesz, mam taki katar, że mi ciężko mówić i gardło boli.
To idzie do piekarnika na 20-25 minut.
Na ile? 220 stopni.
Na 220 stopni damy 20 minut, bo my mamy małego kalafiora, więc bez sensu za długo to robić, bo jeszcze raz będzie szedł do piekarnika. O, niech się piecze. Pieczarki już puściły soczek, więc wymieszamy to z tą cebulką. Jezu, jak to pięknie pachnie. Ty nie czujesz, Dawid, co nie?
Cudo.
Ja mam co prawda katar, ale wiecie co, nie mam utraty smaku, ani jeszcze węchu, więc wszystko jest tak jakby jeszcze ok.
Ale czuję trochę.
Mam tylko temperaturę i to gardło mi dokucza. Ale czuję ten zapach, słuchajcie. No petarda. Zobaczcie, pieczarki już się pięknie skurczyły. Teraz trzeba je odkryć, żeby wyparowała ta woda tutaj z tych pieczarek, a w tym czasie nasze ziemniaki oczywiście są ugotowane, więc ściągamy je z gazu. Odcedzone i zrobimy z nich kartofel puree. Znaczy można dodać do tego masełko oczywiście, jak ktoś lubi, żeby były bardziej takie maślane.
Maślane.
No, ale my nie chcemy, bo ten tłuszczyk już będzie z tych pieczarek i tak dalej, więc tylko trzeba potłuc, żeby to ładnie było tak zmiażdżone. Nagrywam od góry, zobaczcie, niby taki chory, a jak waruje pod piekarnikiem, tak ci pięknie pachnie.
No, jestem głodny, a po drugie to nie mam <laughs> siły, żeby wstać.
A ty nie czujesz. Pietulek mój. Damy radę, dobra, słuchajcie, zaraz będzie koniec, zaraz będziemy się delektować. Kochani, jak już pieczarki takie są, że dochodzą, polecam wam <laughs> spróbować. Czy ja już się doczekać też nie mogę? O, jakie pyszne.
Pyszne.
Możecie dodać do tego, co chcecie, jakie lubicie przyprawy. Nawet jak ktoś lubi wegetę, polecam, bo to też fajny smak daje, więc zaraz będziemy wyciągać kalafior. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda, jaki ten kalafior jest ładnie zarumieniony tutaj z każdej strony i pachnie bosko po prostu.
Wow. Wygląda to nieziemsko.
No to jak to już jest gotowe, normalnie każdy robi to jaki kalafior stek, co nie?
Tak.
Tak, ja uwielbiam kalafior z każdą postacią, może kiedyś zrobimy taką zapiekankę. Ale my chcemy go po prostu z ziemniaczkami, więc musimy te nasze ziemniaczki teraz tutaj w tym kalafiorku troszkę
Popietrasić. <laughs>
ułożyć, żeby one były o tak ładnie na każdym. Dawid poukładał taki basenik na te pieczarki tutaj, więc trzeba je oczywiście...
Zajebiście to wygląda.
<laughs> Pięknie to wygląda. Jak macie oczywiście większego kalafiora, no to jest wtedy lepiej. Macie większe pole do popisu.
Łatwiej. My akurat mieliśmy tego małego.
My mieliśmy takiego malutkiego, ale i tak damy radę to napełnić wszystkim. O, jak to pięknie wygląda. Ale mi już ślina cieknie i z nosa mi cieknie.
O Jezu. Kochani, ja sobie jeszcze troszeczkę posypię pietruszką. Dawid nie chce pietruszki, ale ja uwielbiam. Można oczywiście różne zioła na to dać, jak chcecie, ale ja kocham pietruszkę. Na to oczywiście dajemy ser żółty. Jego nie może zabraknąć, co nie?
<laughs> No nie, u nas to zawsze jest ser.
No my uwielbiamy po prostu ser. Ostrożnie idzie to znowu do piekarnika, żeby się zapiekł ten nasz serek. I dajemy teraz oczywiście na 3D 200 stopni i dajemy tylko, żeby się przypiekło, tak gdzieś na 7 minutek, do 10 minut.
I na ile mi?
Gotowe, kochani, zobaczcie, jak przepysznie to wygląda.
Oh my god.
Pachnie po prostu bosko, wszystko jest zapieczone, przypieczone, ser rozlany. Ojej, to nic tylko na talerz dawać.
Das jest fenomenalne. <laughs> Zobaczcie, jak cudownie to wygląda. Myślę, że jakby wam to podali w restauracji, to byście się zakochali i non stop do niej wracali. Naprawdę bomba. A co? My idziemy smakować.
Ale mi się serek spiekł, zobaczcie.
Aha. Szoko cytrony. Czekajcie, kochani, trzeba to spróbować.
Kalafiorek jest mięciutki. Już jak...
Kurde, aż jakaś meszka chce jeść. Zobacz, przyleciała tu. <laughs> Z dworu wpuścimy.
O kurde, ale to jest pycha.
Tak?
Wiecie co, każdy robi tak, jak ja mówiłam, ten kalafior osobno i podaje się go normalnie z jakąś tam sałatą, surówką czy z czymś tam.
Jako...
My normalnie zrobiliśmy to jako... To chyba na łby ucina.
Teraz mi łeb ucina, dobra.
Teraz tobie łeb ucina.
O kurde.
No, kocham to żarcie. Kochani, wbrew pozorom nie jest to dużo roboty. Bo tak widzieliście, że robiliśmy to, tamto, siamto, ale to wszystko idzie tak szybciutko, naprawdę, że w ciągu pół godziny macie jedzonko.
No.
Ojej, jakie to pyszne.
Kurde, to jest tak dobre. Musicie to spróbować i jeszcze tak pięknie wygląda, że naprawdę aż szkoda to ruszać.
Szkoda ruszać.
No, zajadam się.
I także my jeszcze apetyt mamy, co nie?
No, jak takie pyszne jest, no to
Ale my zawsze wpieprzać możemy. Wiecie co, na urlopie żeśmy tyle wpierdzielali. Naprawdę, ja chyba z 2 kilo przytyłam. Nie wiem ile ty.
ja nic.
Ale żołądek mi się tak rozszerzył, że ciągle jestem głodna.
No, ja też głodny. Słodyczy mi się bardzo chce.
A ja wcześniej w ogóle nie czułam głodu. Jezu, jakie to dobre.
Wyśmienite.
Jak macie dużego kalafiora, to te proporcje są takie same, bo w sumie myśmy dużo nawalili na tego kalafiora. Nie trzeba aż tak dużo. Jakby był większy, jeszcze by były 2 plastry dodatkowe. To akurat by starczyło idealnie. Tam Dawid jeszcze szybko, co zostały pieczarki z patelni. Wyjadał, wyjadał, wyjadał. I do mnie się najpierw do mnie mówi tak, chcesz resztkę zjeść? Ja mówię, no chcę. No ale robiłam jeszcze, kroiłam tą pietruszkę, co nie?
I patrzę, on stoi i zajada, zajada, aż w końcu do mnie mówi, a ty chcesz jeszcze trochę tych pieczarek? Ja mówię, no przecież mówiłeś przed chwilą, że ja też zjem. No to trzeba było mówić, bo ja wszystkie już prawie zjadłem. I tak to z nim jest, wiecie, najpierw powie, zaproponuje, a później sam wpieprzy.
Ten ser tak się fajnie spiekł.
No co ty mi kradniesz?
Dobra, kochani, my się zajadamy. Pycha.
Nie no, ja muszę to szybko zjeść, bo jest petarda. Gotujcie to!
Idę po dokładkę jeszcze. Zobaczcie, kochani, my już opierdzieliliśmy i dokładeczka wlatuje.
Jezu, jak ty jesteś chory, to ty tak rzędzisz.
Ty.
Ty, nie chciał nawet nagrywać jedzenia, wiecie, bo mu to przeszkadzało. I ciągle mnie poprawia tutaj. Ale dlaczego my nie mamy stołu, kochani? Daj mi ten twój talerz, ja ci włożę. Stołu nie posiadamy, bo miejsca na to nie mamy, dlatego na kolanach wpierdzielamy.
A po drugie, Wiola, wiesz, mieszka w Turcji, to też jej to nie przeszkadzało.
Niektórzy jedzą po prostu na kolanach.
<laughs> U mnie talerz już wyczyszczony, a u mojej żony? Też?
Wszystko zjedzone. Pycha.
Proszę. Było przepyszne.
Kochani, my dzisiaj po domowemu ubrani, trochę jak lumpy, ale ma być ciepło, więc mam takiego miśka na sobie. Wiecie co, nażarliśmy się naprawdę, <laughs> trzeba się grzać.
Trzeba się grzać.
No zaraz, znając Dawida, to zaraz będę taka wygrzana, że ja pierdzielę. Wiecie co, no trochę krótki ten film, ale z tego względu, że ciągle smarkamy, z nosa nam leci, jesteśmy naprawdę cieknący.
Krótki to on nie będzie, kochani, nie martw się.
Nie będzie krótki? No mi się ciągle wydaje, jak ja gotuję, że to będzie takie, wiecie, 5 minut, co nie?
Tak, i później z tego jest 50 minut materiału.
Dobra, wybaczcie.
No.
Nie wiemy, czy zdołamy nagrać jeszcze w tym tygodniu cokolwiek, no bo naprawdę czujemy się, śmiejemy się do Was, my się cieszymy zawsze,
<laughs> O tak się czujemy.
jak do Was rozmawiamy, jak coś dla Was nagrywamy i z Wami gotujemy, ale naprawdę no, czujemy się osłabieni bardzo, więc wpierdzielamy witaminę C i jeszcze inne tam tabletki, żeby jak najszybciej być fit, ale jak nie zdążymy, nie damy rady nic nagrać, to nie bądźcie, nie miejcie nam tego za złe, bo po prostu no, nie chcemy się pokazywać tak osmarkani.
No. No zobaczymy, jak się po prostu będziemy czuli. Też nie warto chodzić i innych ludzi zarażać, co nie?
No właśnie, więc chyba w tym tygodniu zostaniemy jeszcze w domku i trochę się pokurujemy, bo co nam innego zostaje.
No tak, mój kurczaku.
Dla Was przesyłamy oczywiście dużo zdrówka. Ubierajcie się ciepło, myśmy może troszkę też zlekceważyli tą pogodę. Ubierajcie się cieplutko i dbajcie o siebie, to jest najważniejsze.
I gotujcie z nami, kochani. Możecie podsyłać też swoje zdjęcia dań do nas na Instagrama. My z chęcią patrzymy i się cieszymy.
O właśnie, o. My się bardzo cieszymy, jak wy z nami gotujecie i nam napiszecie, że gotowaliście, że wam to smakowało, że piekliście jakieś ciasta.
No.
No ja się zachwycam, naprawdę, jestem wtedy taka dumna.
A to jest naprawdę pyszne jedzonko, więc polecamy wam ugotować.
Zachęcamy was do gotowania tego jedzonka. Dobra, kochani, to trzymajcie się, bądźcie nam zdrowi, dajcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję, a my was ściskamy gilowo, ale serdecznie.
Łapkę w górę i zostawcie subskrypcję.
<laughs>
Ciuch, ciuch. <laughs> Pa, pa!
Salut!